Witamy serdecznie. Nitex Plus maszyny do szycia. w w w kropka nitex plus kropka p l. Przedstawiamy Państwu automatyczny owerlok firmy Jack C pięć F. To znaczy, że to jest owerlok w tym momencie, akurat my mamy wersję czteronitkową w pełnym, pełnej automatyce, czyli automatyczne podnoszenie stopki, obcinanie, obcinanie przed, po przeszyciu materiału. Trzy tryby, tryb podstawowy, manualny, półautomatyczny, tryb automatyczny. Tu szybciutko chciałem pokazać Państwu, jak wykorzystać, załóżmy w takim szyciu, może nie przemysłowym, jakimś takim domowym, hobbystycznym albo chałupniczym, jak wykorzystać ten tryb automatyczny. Tryby zmieniamy tutaj pierwszym od lewej guziczkiem. To jest pokazane, jest pedał z fotokomórką. I teraz C informuje nas, że w tej chwili mamy tryb manualny. Wduszamy. Następnym razem pokazuje się automatyczny.
Tryb automatyczny.
Musimy zatwierdzić, bo inaczej on nam wskoczy z powrotem. I teraz w tym trybie automatycznym owerlok zachowuje się w ten sposób, że automatycznie będzie nam, z tego co widzimy tu, podnosić stopkę przed, podnosić stopkę po zatrzymaniu, obcinać przed, obcinać po. Tak długo będzie nam szył, dopóki fotokomórka będzie zakryta tkaniną pod stopką. I teraz jak to po prostu sobie wykorzystać? No, pierwsza sprawa to trzeba zmniejszyć prędkość pracy.
Prędkość w dół.
Bo jeżeli zastosujemy bardzo... Ten owerlok ma siedem tysięcy ściegów na minutę, to byśmy nie zdążyli nawet podłożyć. Załóżmy, że ja sobie tutaj robię, ale muszę zatwierdzić, tak?
Prędkość w dół.
Zrobię dwa tysiące osiemset, zatwierdzam P. I w tym momencie jak ten owerlok nam się zachowuje. Podkładamy tkaninę, nie używając w ogóle, nie będziemy używać w ogóle pedału i tak dalej, tylko podkładamy tu pod fotokomórkę, pod stopkę, stopka nam się podnosi, owerlok sam szyje do końca, przeszywa nam tkaninę i zatrzymuje i obcina nitkę. Pokażemy to jeszcze raz, żeby to było ładniej. O tak. O, czyli bez użycia żadnego pedału i tak dalej, czyli moja stopa nie jest trzymana na, na pedale. Podkładam tkaninę, maszyna podniesie stopkę, zacznie szyć, będzie szyć tak długo, dopóki tkanina będzie się przesuwała i zakrywała fotokomórkę. Potem obetnie nitkę i podniesie stopkę i zatrzyma maszynę. Uwaga. Dokładnie tak. I jeszcze raz pokażemy. Zrobimy zbliżenie. Tak. W ten sposób tak to się zachowuje. No to na tyle, taki krótki filmik.